dziewiątego listopada dzisiaj. Ach, dwie karty się wyciągnęły. No dobrze, niech będzie ta pierwsza. O, i to jest mag. No tak, to jak przy sobocie. Wszystko jest możliwe dzisiaj, drodzy Państwo. Po pierwsze, nawet biorąc pod uwagę dzisiejszą datę, tarot przy pomocy tej karty mówi tak. Rób co możesz. Bardzo wiele umiesz, bardzo wiele potrafisz. Tarot namawia Państwa do tego, żebyście Państwo wszystkie swoje umiejętności, w zależności od potrzeby, którą Państwo dzisiaj odczuwają, włączyli. Że to, co się Państwu dzisiaj zamarzy, to w przyszłości przyniesie efekt taki, jakiego Państwo oczekują. Tarot również mówi, że jeżeli Państwo na przykład zechcieliby, nie wiem, zmienić zawód, ale w sensie takim, że zacząć myśleć o jakiejś innej formie nauki, to dzisiejsze decyzje będą bardzo korzystnymi. W ogóle to jest taka karta, która bardzo sprzyja aktywności wszelakiej dzisiaj. W związku z tym nie siedźmy w domu, nie siedźmy w sposób statyczny, mentalnie również, myślmy i zastanawiajmy się, co możemy dla siebie zrobić, bo to, co zrobimy, przyniesie na pewno bardzo sympatyczne efekty w przyszłości. To tyle, a my się polecamy dobra wróżba kropka p l.